W kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Jak widzicie, udało mi się z Star Dropa wydropić skin do Bea. Może być ten skin. I tak rzadko gram Bea, więc takiej nie będę używał. Ale dzisiaj skupiamy się na Kruku. Głównie na Kruku i na Jessie, nie wiem. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania. Wierzę Was, że wbijecie w tym tygodniu 20 subskrypcji. Byłoby mi oczywiście niezmiernie miło. No i co, przechodzimy do gry. Dobra, nie tą Jessie. Okej. Dobra, zginie. Okej. Nie! I po mnie. Kurde. Ósmy, a nie, siódmy. Zero pucharku, dobra. No ważne, że zero, a nie na minus jestem.
Don't mess with my crew.
Get off me, you rascal.
Cockroach!
Kurde no! Ajajaj, jednak może. Dobra. Jedną rundę, żeby nie być na minus. Ostatnio nie będę tam na środek wchodził, bo na środku jest najgorzej. Chyba, że jakoś. A nie, dobra, lepiej nie. Tutaj mam obok dwa cuby to. Albo tego Rico wyeliminuję? Oj, lagi, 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 lagi. No i kurde, gdyby nie te lagi, to ja bym tak nie grał. Przepraszam was, widzowie. Dobra, teraz mi wejdzie, no. Na spokojnie, nie. Na spokojnie. Na spokojnie. O! Może lepiej, o tak, o, nabić sobie ulta. Okej. Gdzie miała loła. Sobie rozy. Oj, oj, oj. Kurde, dobra. Będzie punkt. Dobra, jeszcze jeden mecz, żeby no, na minus nie być. Tak to na minus jestem. Oj, oj, oj.
Czy tego bóla coś tam sadam? Cyk. Cyk, cyk. Dobra, jeden mi się uda mi się ukraść. Ech. Tutaj się biją. To wykorzystam i obydwóch obiję. Okej, ty sobie skiniesz na easy. Mamy Rico. Nie, ult mi się nie nabije. Okej, dobra, szybko, szybko. Ult sobie zachowam. Bum, bum. I zginie, i zginie, i zginie, i zginie. Trucizna. Czasami jednak ta trucizna coś daje, ale też czasami nie. Karl, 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 Karl. Kurde, zginie. No dobra, trudno, trzecie miejsce może być. O, przy okazji nowy poziom w karnecie. Więc tak, gdzie jest? Tu jest Jessie. I no i na napad. O! Też mam Jessie. Będzie ciężej. Okej. Procent ubiję. Oni są w pułapce teraz. Żeby nie zginąć, to się uleczę. No, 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 będzie... Tu jest ten, tego nie niszczcie tam. A w sumie możecie go zniszczyć, bo on i tak to się nie nadaje. No co to było? Na tym się skupiaj, na tym się skupiaj, na tym się skupiaj. Ale wygrywamy. Bum, bum. Wystarczy, że będę ich tak obijał. O. Może teraz siądzie? Nie, nie siądzie. I teraz my przegrywamy. Super. Chwilę przegrywamy. Chwileczkę dosłownie. No widać, jaką my mamy drużynę. Super. Dobra. Zdążyłem.
Hop. Hop. Kurde. No i kurde, koniec. Dobra, trudno. Będzie ostry, ostry na minus. Może jak nie Jessie, to Gromem, bo mam Gromem mało nabite. No też to nie było tylko moja wina, bo ja bardzo dużo objęłem tego sejfu, tylko moich teammateów. Pum, pum, pum. Oj, tutaj też może być ciężko. Obił, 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 to 3% wyjdzie. Wow, wow. Wow, wow. Dobra, mamy. Wygrywamy. Nie dużo, bo 10, no 7%. Teraz. No cały czas. Dobra, jest, jest, jest. Obijamy, obijamy. Cyk, cyk, cyk.
It was written on your forehead.
O, wygrana. Szybciutka.
Must remember bring walkie-talkie.
Pucharki są. Tu teraz może na Loli.
Hola, darling. Has to be the bad guy.
O kurde.
Hola, darling. Don't you know who I am?
Uuu. Kurde, no.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Okej, okej, okej.
Don't you know who I am?
Tak spami tym.
Time to steal the show.
Mają większego loła. Brawo, Barley.
Back in the limelight. Ready to shine!
Okej. Jajko jestem, bardzo duże jajko. No kurde. Tym oto sposobem możemy przegrywać. Blablabla.
Glitz and glamour.
Pa. Kurde no. Nie, moi teammates są jacyś
Hola, darling.
nie wiadomo jacy.
I always
To teraz Krukiem. Ja nie umiem grać. Nie umiem grać. Karl der Kane.
I smell a rat. Let's settle this beef.
Chodź. Cak, cak. Może zginie? Zginie. Dobra, easy kill.
Turbo time!
No procenta chociaż, no. Dobra, jest, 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 jest 5%. Sukces. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Cak, cak. Dobra. Jajko, bardzo duże jajko. Pomagam, asystuję. Okej. Zabiję? Dobra. Kurde, nie zdążyłem skoczyć. Jak Paweł Jumper. Jest, wygrana będzie. Będzie wygrana. Będzie wygrana, tak jest. Udało się. Mamy Star Dropa, którym będzie epicki. Okej, może być. I 100 kredytów. Coś tu może ugram?
Dobra, wbiję jeszcze na kruku tą rangę. Tyle.
I smell a rat.
Dynamike. No kurde. I co, umrzesz? Ulta nabiłem. No i po kiełku.
Hey, watch out!
Chyba że jeszcze ewentualnie to, ale nie.
Sleeping with the Settle this beef.
4 cuby. Teraz trochę przekampię. 3, 1. Jeszcze jednego, jeszcze jednego eliminujcie. Okej. Oj, oj, oj. O, w sumie już. Bum. Dzięki. Lodzik.
Hey, watch out!
Dobra. Jest.
Settle this beef.
Teraz to przekampię i wejdę tam do środka.
You looking at me?
Ile chłop mi wali?
I'm the boss of awesome.
Kurde! O, grał to. Dobra, trudno. Ważne, że mamy wbite.
I smell a rat.
Tym oto sposobem dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze raz przypominam o tych 20 subskrypcji, żebyście postarali się wbić. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku z Brawl Starsa lub FC Mobile. Cześć!